Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie na kolejnej już audycji pod nazwą sześćset sekund z kulturą. Audycji, której zadaniem, której marzeniem jest stworzyć kulturalną mapę gminy. Będą to, są to spotkania z ludźmi, którzy mniej lub bardziej tę kulturę na terenie gminy tworzą, współdzielą. Zaczęliśmy od osób, które bardziej bądź mniej związane są z samorządowymi instytucjami kultury, ale już wkrótce przyjdzie czas i na to, by zapraszać osoby, które niekoniecznie codziennie goszczą w Domu Kultury bądź bibliotece. Ale dzisiaj osoba, z którą na co dzień, rzecz jasna, współpracujemy. Dzisiaj moim gościem jest dyrygent, kapelmistrz, ale i trębacz. Szanowni Państwo, dziś gościem moim jest Paweł Drozda.
Witam serdecznie, witam, witam.
Witaj, Pawle. Witaj. A Pawle, z tą kulturą to jest tak, że troszkę czasem szufladkujemy. Jeśli ktoś jest z wykształcenia plastykiem, to z założenia rozmawiamy o malarstwie. Jeśli e, zapraszam bibliotekarza, to często zdarza się, że rozmawiamy o książce. Zaprosiłam Ciebie jako kapelmistrza, dyrygenta, trębacza. Czy będziemy rozmawiać o muzyce, czy zaskoczysz nas jakąś inną kulturalną pasją?
Zdecydowanie o muzyce.
Zdecydowanie o muzyce.
Tak jest, tylko i wyłącznie.
Co w tej muzyce takiego, że będziemy właśnie o niej, że Ty z nią ramię w ramię?
Muszę powiedzieć, że już tak naprawdę od najmłodszych lat wiedziałem, że będę muzykiem. Już w szkole podstawowej. Muzyka zawsze bardzo głęboko do mnie trafiała. Doprowadzała mnie do łez, jak i do uśmiechu. Wywoływała różne emocje.
Czujesz przez muzykę?
Tak, czuję przez muzykę.
Jesteś z wykształcenia muzykiem.
Tak, oczywiście.
Wykształcenie i fakt, że rozebrałeś muzykę na części pierwsze, nie spowodował utraty tego czegoś, co w muzyce jest tak podskórnie odczuwane?
Nie. Absolutnie nie.
Trębacz.
Tak.
Wykształcony. To jest ten zawód, który...
Tak.
To jest to, czego uczyłeś się w szkole, tak?
Tak i nie tylko.
I nie tylko. Opowiedz troszkę, gdzie jeszcze?
Otóż, dobrze, to może od początku.
Dobra.
Od początku, yy, dokładnie dwadzieścia pięć lat temu rozpocząłem naukę gry na trąbce w orkiestrze dętej w Kościanie. Niegdyś to była orkiestra działająca przy sanatorium. Następnie poszedłem do szkoły muzycznej pierwszego stopnia w Kościanie. Kolejny krok, yy, szkoła muzyczna drugiego stopnia w Lesznie na trąbkę. A mhm.
Poczekaj, to ile ty miałeś lat, jak zacząłeś przygodę z trąbką?
dwanaście.
A, dobra.
dwanaście, czyli wiek taki odpowiedni, odpowiedni dla trębacza moim zdaniem, ponieważ wszystko jest dobrze poustawiane, płuca odpowiednio rozwinięte, czyli wiek taki, no, chociaż wtedy o tym nie wiedziałem, <laughs> no, oczywiście.
Odpowiedni. To ważne, nie każdy może grać na trąbce?
Generalnie jeśli są jakieś problemy zdrowotne związane z sercem lub z płucami, no to nie zaleca się, chyba że pod stałym okiem lekarza, nie?
Mhm. Nie zaleca się. Wtedy zostaje trójkąt lub talerze.
<laughs> Są oczywiście też inne instrumenty. Ale dobrze, to przejdę dalej.
Mhm.
I właśnie w międzyczasie także rozpocząłem studia w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Lesznie. To jest edukacja artystyczna w zakresie sztuki muzycznej.
Mhm.
I tam uczyliśmy się właśnie dyrygowania, prowadzenia zespołów, yy, mieliśmy także chór yy, oraz przygotowanie także do nauki muzyki na szczeblach zarówno przedszkole, jak i szkoła podstawowa oraz liceum. To były studia licencjackie. Następnie kontynuowałem studia w Akademii Muzycznej, też na tym samym kierunku.
Mhm.
I później właśnie jeszcze trzyletnie studia licencjackie trąbka.
Co cię bardziej pociąga w, ty, w, w, ty, w tych e, zainteresowaniach i w wykonywaniu tego zawodu? Raczej e, gdy sam grasz, e, kariera solowa, czy też w grupie e, jako trębacz, czy wolisz stać po tej drugiej stronie i mieć władzę nad e, dźwiękami pozostałych instrumentów?
E, powiem tak, generalnie no, jestem od najmłodszych lat związany z orkiestrą i to z niejedną orkiestrą. Grywałem w orkiestrach no, praktycznie no, w całym województwie. <laughs> Nawet w całym województwie. Myślę, że przewinąłem się gdzieś przez około nawet dziesięciu orkiestr i powiedzmy orkiestra dęta to jest moje życie. A trąbka jest tego wszystkiego dopełnieniem. I uwielbiam jakby tworzyć razem z zespołem.
Aha.
Tak, współbrzmienie.
Współbrzmienie tego wszystkiego. Mhm.
Współbrzmienie to jest to, co po prostu jest dla mnie.
Czyli e, nigdy cię do takiej solowej kariery trębacza nie ciągnęło?
Yy, nie, nie, nie. Nigdy w filharmonia, czy w operze, w operetce nie. Orkiestra dęta. Był kiedyś pomysł, że też y, chciałem wybrać się do orkiestry Wojskowej.
Mhm.
Zresztą w ogóle, o, musiałem jeszcze dodać, skąd w ogóle zaczęła się ta pasja muzyki. To od mojego ojca. Mój ojciec jest wieloletnim muzykiem trębaczem, a także niegdyś był trębaczem w reprezentacyjnej orkiestrze Wojska Polskiego we Wrocławiu. A dzisiaj obecnie prowadzi orkiestrę dętą O S P w Kościanie, nie?
Wow. Tak. Mhm.
Także na co dzień <laughs> miałem tu styczność. Tata codziennie ćwiczył, codziennie ćwiczył i myślę, że też dlatego trąbka.
Czyli wzory w domu. Mhm. Tata też na trąbce?
Tak, tata też na trąbce, znaczy tata jest w ogóle multiinstrumentalistą, bo to jest trąbka, saksofon, perkusja, akordeon, pianino, gitara, gitara basowa.
I ciągle nie ma nigdzie tego trójkąta.
Nie właśnie, no to, <laughs> ale myślę, że też by sobie poradził z trójkątem. <laughs>
<laughs> Okej, czyli takie wzory, które wynosi się z domu. E, ty też tak dzielnie, dzień w dzień e, z trąbeczką?
Tak, ćwiczę, ćwiczę.
Do dzisiaj?
Do dzisiaj, do dnia dzisiejszego.
Mhm. A
Każdego dnia, bo zawsze tata powtarzał, że jeden dzień, że, a, czyli że każdy dzień, którego nie poćwiczymy na instrumencie, jest nie do odrobienia. Jest po prostu stracony. To było jego takie motto, dlatego zawsze mi powtarzał, że nawet jeśli nie masz czasu, chociażby kilka, kilkanaście minut, bo wiadomo, różne są obowiązki i czasami różnie, ale żeby mieć kontakt, kontakt z instrumentem.
czy młodzi adepci sztuk muzycznych słyszą codziennie?
Tak jest.
E, Paweł Drozda, gorąco polecam. <laughs> Dobrze, a teraz jeszcze e, trąbka trąbką.
Jak najbardziej. Mhm.
Porozmawiajmy o orkiestrze. Prowadzisz Czempińską Orkiestrę, e, orkiestrę dętą Parada.
Tak. Tak, dokładnie.
Jak ci w Paradzie?
Coś wspaniałego. W ogóle poczułem się zaszczycony i cały czas oczywiście czuję, że mogłem ten zespół jakby stworzyć od samego początku. To jest coś wspaniałego dla dyrygenta. Myślę, że to jest marzenie w ogóle wielu dyrygentów. Wcześniej także prowadziłem orkiestrę, orkiestrę dętą we Wschowie, a jeszcze wcześniej też współtworzyłem orkiestrę we Włoszakowicach, ale jednak nie miałem tam takiego udziału jak tutaj.
Mhm.
Tworzyć samodzielnie.
Tam też byłeś dyrygentem, tak?
Yy, tak, we Wschowie, we Wschowie. Mhm.
Okej, ale tylko w Czemp- Czempińska Orkiestra jest pierwszą, którą tworzysz od zera, tak?
Tak, tak. Orkiestra Wschowska już istniała chyba wtedy, nie wiem, dziesięć lat. Bodajże po prostu zastąpiłem dyrygenta i byłem tam przez niecałe cztery lata.
Mhm. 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 E, czy to jest takie poczucie władzy nad tymi e, instrumentami, nad e, muzykami? Co jest e, najfajniejsze w prowadzeniu orkiestry?
Najfajniejsze mhm, jest przede wszystkim praca zespołowa, składanie to wszystko w jedną całość, aby stworzyć coś naprawdę niesamowitego, coś fajnego.
Mhm.
I jakby moim zadaniem w ogóle jako dyrygenta czy instruktora jest, żeby zasiać takie ziarno pasji w tych muzykach, w tym ruchu tutaj amatorskim.
Mhm.
Wiadomo, że są to osoby w różnym wieku, pracujące, uczące się, ale tutaj jest to dla nich jakby taka odskocznia. Przychodzą na próbę, spotykają się ze swoimi znajomymi, tworzymy wspólnie coś fajnego. To jest właśnie w tym wszystkim najlepsze, że wspólnie, wspólnie możemy stworzyć coś pięknego.
Ważniejsze i cenniejsze są próby, spotkania i lekcje, czy koncert jako kwintesencja, powiedzmy, całych miesięcy prób jest tym, do czego dążysz, do czego dążycie jako orkiestra?
Oczywiście wynikiem prób i lekcji jest koncert, ale nie może być koncertu bez prób, bez przygotowania, więc to jakby jest wszystko razem powiązane.
Mhm.
Ale dzięki temu, że czasami naprawdę bardzo intensywnie pracujemy nad danym utworem, bo zdarza się nawet tak, że mamy próbę i jeden lub maksymalnie dwa utwory przez całą próbę przerabiamy, żeby go dopieścić, każdy dźwięk, żeby to pięknie brzmiało.
Mhm.
I myślę, że też dzięki temu jakby też stajemy się sobie też bliżsi jako w tej całej grupie. Każdy, tak, jako muzycy, jako ludzie, więc to jest nie tylko muzyka, ale także relacje, budowanie relacji między ludźmi.
Jako muzycy i jako ludzie. Ale nie tworzycie zamkniętej kasty i każdy, kto będzie chciał dołączyć, ma szansę.
Oczywiście, drzwi są otwarte dla każdego.
I tym,
Zapraszamy serdecznie, zapraszamy do nas.
i tym apelem kończymy, ponieważ popatrz, skończył nam się czas.
O.
Tak, minęło sześćset sekund, a, a nam pozostało jeszcze zadanie. Mm, gra w skojarzenia.
O.
E, jak wiesz, e, taką właśnie zabawą kończymy nasze wywiady, nasze rozmowy. E, poprzednie, poprzednie hasło e, podała e, Ania Rymaniak, skądinąd również dyrygent. E, I Ania zostawiła nas z hasłem, do którego dzisiaj ty będziesz kojarzył swoje słowo. I to hasło to były emocje.
Emocje. Miłość.
Mm. I powiało teraz. Grozą? Nie. Ale powiało. <laughs> I drodzy Państwo, z miłością żegnamy się dzisiejszym spotkaniem, zapraszając na kolejne już za tydzień. Pawle, bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.